Let's get ready. Siema wszystkim. Jest rano. Wtorek. Mam zajęcia dzisiaj. I jeszcze mam doctor appointment, na który muszę iść. Ale mam właśnie teraz trochę czasu. Woda z cytryną. Mam teraz trochę czasu, żeby pogadać. Co będę robić dzisiaj? Idę na uczelnię. Przed uczelnią jeszcze mam wizytę u lekarza. Więc to na pewno będę musiała zrobić. No i przed tym, jak już dojdę na uczelnię, to będę musiała jeszcze iść do biblioteki. No, się spóźnię na te zajęcia. Ale nie mam wyjścia, bo kończy mi się... Jak to się mówi? <laughs> Kończy mi się... No, termin w bibliotece. Bo można tylko 3 razy przez konto internetowe przedłużyć nuty. I ja już jestem po tych 3 razach, więc muszę iść <laughs> i powiedzieć, że jeszcze chcę te nuty. No i potem mam te zajęcia i potem mam zajęcia one to one z profesorem do 18. Ale przynajmniej nagrywam. W ogóle obczajcie to. Zajebiście się rusza, nie? Ale to potem nagram taki konkretniejszy filmik. Stay hydrated. Wybaczcie, ale będę się uczyć w trakcie. Nie będę czekać, aż się nauczę montować, jak się nauczę tego, tego, śmego, śmego. Po prostu wrzucam. I enjoy. Mam nadzieję, że kogoś zainspiruję i jeżeli też nie wiecie, co robić w swoim życiu, albo w ogóle jesteście zagubieni, po prostu płynę w tym życiu. Idę tak, jak mnie los poniesie. No to witajcie w klubie. No to idę. No dobra, idę, ale zapomniałam gimbala. Ale idę i się trzęsie, ale następnym razem obiecuję, że wezmę gimbala, jak będę nagrywać. I'm holding, I'm holding, I'm holding. Dobra, jestem po... Wracam na chatę. I trochę pada, także muszę się pospieszyć, ale...
I'm holding.
Wróciłam.
Szykuję się teraz na to spotkanie z promotorem. Także dam znać, jak już będzie po. A potem spotkanie od razu muszę lecieć na uczelnię do tej biblioteki, więc... Jestem. O Jezus, zrobiłam jakieś zakupy po drodze. I wróciłam. Zostawiłam fagot na uczelni i zrobiłam zakupy. Zrobiłam wszystko, co miałam zrobić. Nawet herbatę. Także jest git. Koniec dnia. Do zobaczyska. Pa.
I'm holding, I'm holding, I'm holding. I'm holding, I'm holding, I'm holding.